Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture. Zostań z nami do końca tego filmu, a zaraz się przekonasz, że było warto. Dziś porozmawiamy o tym, jak mówić, by być zrozumianym. Znacie ten żart? Niemiecka Straż Przybrzeżna odbiera sygnał SOS. Toniemy. A w odpowiedzi słyszą, o czym myślicie. Gotowi, by zobaczyć, jak Bóg przemienia twoje życie przez jasne słowa. Zostańcie z nami.
Nieporozumienia w rozmowie zdarzają się każdemu, nawet w tym samym języku. Dziś odkryjemy, jak mówić prosto i szczerze, by uniknąć konfliktów. Kliknij subskrybuj, by codziennie łapać inspiracje i wyślij ten odcinek komuś, kto potrzebuje przypomnienia. Twoje słowa mogą budować mosty, a jeśli chcesz każdego dnia zaczynać z Bożą mądrością, wyślij SMS cuda na 697 473 741, to nic nie kosztuje.
Pewnie nieraz ktoś źle zrozumiał, co chciałeś powiedzieć. Albo ty błędnie zinterpretowałeś czyjeś słowa. Od nieporozumienia do konfliktu niedaleko. Dlaczego tak się dzieje? To zależy od naszych doświadczeń, przekonań, emocji, braku skupienia czy niezrozumienia kontekstu. Jak sobie pomóc? Dopytuj. Czy dobrze zrozumiałem, że... Czy możesz wyjaśnić, co masz na myśli? Podaj przykład. To otwiera drzwi do szczerej rozmowy bez niepotrzebnych spięć.
Eksperci radzą, zastanów się, jaką masz intencję, gdy mówisz i jakich słów używasz. Niech słowo znaczy słowo, wtedy jest szansa, że zostanie dobrze zrozumiane. Jezus mówi, niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, bo co ponadto jest, to jest od złego. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 37. Mów jasno, prosto i szczerze. Jakie słowa możesz dziś uprościć, by były lepiej zrozumiałe? Napisz w komentarzu, co chcesz mówić klarowniej.
Kiedy emocje przesłaniają rozmowę, zrób krótką przerwę. Taka postawa buduje mosty, a nie mury. Zastanów się, czy twoje słowa odzwierciedlają twoje intencje? Bóg chce, by nasza mowa była pełna miłości i jasności. Jak możesz mówić prościej, by uniknąć nieporozumień? Napisz w komentarzu, jakie rozmowy chcesz poprawić.
Zatrzymaj się na chwilę. Tak, ty. Pomyśl, czy twoje słowa są jasne dla innych? Bóg chce, byś mówił z intencją budowania. Jeśli czujesz, że twoje rozmowy potrzebują więcej klarowności, napisz w komentarzu, jakie słowa chcę mówić prościej. A może chcesz, byśmy pomodlili się o twoją mowę? Napisz, a będziemy się modlić.
Mów jasno i szczerze. Pomódlmy się razem. Panie, pomóż mi mówić prosto i z miłością. Niech moje słowa budują, a nie dzielą. Daj mi mądrość, by być zrozumiałym. Jeśli ta modlitwa dotknęła twojego serca, kliknij lubię to i udostępnij ten film.
Amen.
Twoje słowa mogą budować. Niech będą pełne Bożej jasności. Jeśli to przesłanie poruszyło cię, kliknij lubię to, udostępnij ten odcinek i dołącz do nas jutro na kolejny inspirujący film. Oglądaj następny odcinek, by dowiedzieć się więcej o mocy jasnych słów.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Zacznij dziś od słów, które budują, niech niosą Bożą miłość. Napisz w komentarzu: chcę mówić jasno i szczerze i podziel się, jak Bóg przemienia twoje życie.
Jeśli chcesz, by twoja osobowość była zawsze na plus, koniecznie daj suba i kliknij dzwonek, a zobaczysz, że to się opłaca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech Bóg was błogosławi.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
O słowo prawdy Twej, za mało cenię Cię. Ty dajesz radość duszy mej i zawsze cieszysz mnie. Największy skarbie dusz, mym przewodnikiem bądź. Stęsknione serce łaską skrusz i życiem moim rządź. Przez słowo łaski Twej ja dziś do Ciebie lgnę. O, wskaż mi skarby chwały swej i przyjmij, Zbawco, mnie. Spraw, by mój życia bieg myśl słowa Twego wiódł, bym Twych przykazań zawsze strzegł i wiernym być Ci mógł.